Jest dwudziestego dziewiątego maja, środa. Jestem w Kowarach na szlaku niebieskim. Wysiadłem w Kowarach w centrum i idę na przełęcz Okraj i do Małej Upy po czeskiej stronie. Tam będę wędrował dalej czerwonym szlakiem aż do, nie wiem, co najmniej Szklarskiej Poręby albo dalej do Świeradowa Zdroju. Tak, taki mam plan. To jest na tydzień, czyli jakieś dwadzieścia, dwadzieścia kilka kilometrów codziennie. To, to jest dość sporo. Plecak mam bardzo ciężki. O, tutaj jest mój plecak. Waży chyba z trzydzieści kilo. Jeszcze trochę jedzenia wziąłem, picia, no i to tak wyszło, ale no ale może dam rady. No zobaczymy, jak nie, to wcześniej zejdę. No, to to na razie tyle. No, tu jestem w takim miejscu, które zwą e, Małą Wenecją Karkonoszy. Tu jest też most kolejowy z tunelem. No już tu kolej nie jeździ od dawna. No i tutaj jest tablica właśnie, jak ja tutaj idę. No, nasyp kolejowy, tam też jest jakiś mostek. No i tutaj się zatrzymałem na chwilę, na przerwę. No, mamy trzydziestego maja, dzień później doszedłem do przełęczy Okraj wczoraj po południu. No i tu się zatrzymałem na nocleg. I to jest to schronisko, w którym spałem, tam za drzewami. A tutaj już jest granica polsko-czeska. Po czeskiej stronie widać też jest dosyć duża infrastruktura. I też są tutaj noclegownie. Dzisiaj dzień wolny, więc spodziewają się tu zalewu turystów. Przeważnie będą szli na Śnieżkę.
No a ja też idę na Śnieżkę, a właściwie to nawet za Śnieżkę. Chcę przejść trochę dalej. Chyba pójdę czerwonym szlakiem. No i tam do następnego schroniska gdzieś po stronie czeskiej. Jestem już pod Śnieżką. Tu widok na czeską stronę. No idę z Małej Upy już kilka godzin i dochodzę do Śnieżki. Tu jest przede mną. Czy ja na nią wejdę, to nie wiem, bo już dwa razy byłem. I jeżeli będzie bezpośrednio zejście do następnego schroniska, to chyba zejdę. No, siedzę na kamieniu pod Śnieżką i filmuję. O, masa turystów tutaj jedzie dzisiaj. A tutaj widoki z góry na Karpacz i okolice. No tutaj już idę na Dom Śląski. Następne schronisko, ale chcę iść dalej. Tam dalej jest jeszcze schronisko po stronie czeskiej, tam bym chciał dojść. No a tu Śnieżka, idę obok niej. Już nie wchodziłem na nią, bo nie mam potrzeby. A jeszcze rzut okiem na Śnieżkę. A w domu śląskim się nie zatrzymywałem, tylko do ubikacji, bo było strasznie tłumy ludzi. A tu teraz idę kawałek w stronę schroniska po czeskiej stronie i chyba już tam zostanę na nocleg. Tam widać jeszcze kawałki e, płaty śniegu. Jestem po czeskiej stronie w Laczni Buda. Tutaj to jest schronisko. Tu zjadłem obiad, ale postanowiłem iść jeszcze dalej, bo nie jest późno. Tu jeszcze widok na Śnieżkę. Więc idę tu niebieskim szlakiem do następnego schroniska po czeskiej stronie i tam będę nocował. Ja wybrałem <clears throat> niebieski szlak do schroniska po czeskiej stronie i nie żałuję, bo tu mamy piękny wodospad i wcale mi Niagara nie jest potrzebna. No tu w ogóle strumyk płynie sobie aż na dół. Prawdopodobnie schronisko też jest nad strumykiem, bardzo ładnie położone. No zobaczymy. <clears throat> No a tu widać gołoborza. No idąc tym szlakiem cały czas napotykałem takie kamienie <clears throat> na czerwono zabarwione. I tutaj ich jest bardzo dużo. Spadają, więc to mi tak wygląda, aż do samej góry. I to mi tak wygląda, jakby to było zabarwienie manganem, ale pewny nie jestem. W każdym razie jest tego tu bardzo dużo.
No na dole widać znowu ten strumyk. I też tu te skałki zabarwione na czerwono. Mnóstwo tego jest, a tu właśnie w tym miejscu się ich odsłania najwięcej. Ech. Jestem teraz w miejscu Szpindlerowa Buda. Jest dzisiaj piątek, trzydziestego pierwszego maja. No i szedłem żółtym szlakiem od schroniska na dole. Teraz będę szedł czerwonym, aż chcę dojść do Szrenicy. No tu jest ta Szpindlerowa Buda. Zaraz wejdę tam po pieczątkę. No, chwilę odpocznę i idę dalej. Jestem teraz w Petrowej Budzie. Tutaj jest niesamowity widok. Tam na te inne schroniska, czy hotele, czy co to jest. No i widać, jak chmury tutaj się zbierają. Tu gdzie jestem też. Jestem na ponad tysiąc dwieście metrów. No i tu dalej szlakiem czerwonym pójdę tutaj w stronę Szrenicy. A tu takie skalne mini miasto na szczycie. To zobaczymy, jaka to góra. Bo tam przede mną to jest chyba ten Łabski Szczyt, przez który muszę przejść, a to jest Diwici Kameni się to nazywa, Śląskie Kamienie. No, tego tu jest więcej takich elementów, skały magmowe, wylewne, wulkaniczne. No i takie się tu ułożyły różne konstrukcje ciekawe. A tam się zbiera burza, która idzie niestety w moim kierunku. Ale na razie nie pada, jest fajnie, więc mogę iść dalej. Nawet ten Łabski Szczyt jest w słońcu w tej chwili. No, jestem już coraz wyżej, tu znowu jakieś skałki, wszystko w chmurach. Pada deszcz, ale ekstremalnie jeszcze nie jest. Także mogę iść dalej. Jestem, widzę, w chmurach. Tam na dole jest słonecznie. A ja tu moknę. No, ale nic, jest fajnie. Byle nie było piorunów. No, dochodzę czerwonym szlakiem do Łabskiego Szczytu. Tu pełno takich kamieni. Ciężko się idzie, ale tu mi się wyłania taki ładny widok. Nie wiem, co to jest za chatka, bo nie mam tego na mapie. No ładnie to wygląda. Widać, że tu jeszcze w chmurach pójdę trochę.
A, tu mi się teraz odsłoniły wśród chmur te śnieżne kotły. Mam widok z góry, no coś przepięknego. Ale znowu te chmury zasłaniają wszystko. Tu rzeczywiście jeszcze kawałek śniegu leży.
Granica. Nie wolno, bo granica państwa polskiego.
A dzisiaj czwarty dzień mojej wędrówki. Właśnie idę z schroniska pod Łabskim Szczytem. Kierunek Szrenica, to jest ta górka. Tam się kieruję. No cała jest we mgle i w chmurach, ale idę. Jest dzisiaj dosyć zimno, ale nie pada, chociaż tak jak wczoraj. No i tutaj takie jakieś skałki znowu są. Idę czerwonym szlakiem. Po mojej prawej jest, są Czechy. No a tu idę wzdłuż granicy właściwie. No, doszedłem do Jakuszyc nareszcie. Cały czas w deszczu. Jestem przemoczony totalnie. Ale idę dalej, jeszcze mam kawałek do, do tego, do schroniska. No, przed chwilą tu wymieniłem euro na złotówki, także mam teraz dość złotówek. Tutaj się zaczynały te biegi Piastów, których ponoć w tym roku nie było, bo nie było śniegu. No i tutaj jest jeszcze kawałek w stronę granicy czeskiej, a w prawo do e, Szklarskiej Poręby. A ja idę tam prosto, szukam żółtego szlaku, no i aż do schroniska. A tu gdzie jestem, w Jakuszycach, nawet pociąg kursuje, jedzie do Szklarskiej Poręby Górnej. No i stamtąd można już się dostać do Jeleniej, a nawet do Wałbrzycha, nawet do Wrocławia, a nawet do Warszawy. No, tutaj takie duże centrum e, sportowe, stadion, e, no cała infrastruktura. Dalej leje niestety, jestem cały mokry już, ale idę twardo do tego schroniska, tak jak sobie postanowiłem, bo mogłem jechać do Szklarskiej i tam zostać, ale dojdę chyba do tego schroniska.
Dzisiaj piąty, ostatni dzień mojej wędrówki. E, idę właśnie ze schroniska Orle w stronę chatki Górzystej i potem Świerardowa. Na chwilę przystanąłem, żeby się pozachwycać urokami przyrody. Tutaj cisza. Po lewej stronie płynie Izera, słychać jej szum i tam jest granica. Za Izerą już są Czechy. I nie słychać nic oprócz ptaków i szumu właśnie strumienia. I to jest pięknie. No i tu przede mną dalsza droga. O, tu przechodzę do rezerwatu i tutaj właśnie Izera bardzo blisko płynie. Ona spływa tam w stronę Szklarskiej Poręby, z tego co widzę. No, a ja dalej tutaj. Widok na Góry Izerskie. Tu jestem przy jakichś ruinach. Może to było też schronisko, tylko zostały jakieś podstawy. No, a ja się kieruję tam na tą chatkę. O, chatka górzysta. Oj, tam się zatrzymam na chwilę. Pogoda znowu się zmienia na niekorzystną. No, ale mam nadzieję, że nie będzie padać. Na razie nie pada. Jestem na takim mostku i tu taką ciekawostkę zauważyłem, że tu nad, nade, pode mną woda właściwie stoi. W tamtą stronę płynie. Yy, a nie, właściwie normalnie widzę, że płynie. Czyli tam gdzieś jest źródełko i ona tu płynie w stronę Izery jednak. Czyli ma jeden kierunek. No dobrze. Teraz muszę wysypać piasek z butów. Bo się okazało, że w moim bucie jest dziura. A już dwie pary butów straciłem na tej wycieczce. To jest ostatnia, jaką mam. Też będzie do wyrzucenia po przyjeździe do domu, ale muszę jakoś dojechać. Ach, jestem w tej chatce górzystów. Bardzo ciekawe miejsce, super klimatyczne, jak prawdziwe schronisko. E, tutaj z ciekawości ceny, co tu oferują.
O, kupę książek, gitara. No tu można się nie nudzić na nocleg. No, malutkie to jest, ale bardzo sympatyczne. Napiłem się tu herbaty, coś zjadłem i zaraz idę dalej. No, żegnam ostatnią, ostatnie schronisko, chatka górzysta, w którym się zatrzymałem, coś zjeść, napić się, odpocząć. A idę dalej, bo już chyba tęsknię za cywilizacją, za normalnymi warunkami, za internetem, za książką i tak dalej. Przygodę, jeszcze kawałek do Świeradowa i, i chyba dzisiaj do domu. Chwila odpoczynku. Akurat zszedłem tu z góry, tu się zatrzymałem w tej chałupce. Idę kawałek dalej, a tu taki widok, kurczę, mi się pojawia i piękna pogoda się robi, słoneczko wyszło. To już będzie Świeradów Zdrój, tam chcę właśnie dojść. No więc idę. No dochodzę już do Świeradowa Zdroju. Przede mną ta wieża Sky Tower. Po prawej widoki. No i schodzę w dół z gór w stronę stacji kolejowej. No i Świeradów Zdrój ze strony stacji kolejowej. Tutaj jest pociąg do Gryfowa. Zobaczę, czy się dostanę do Jeleniej.